Genialne zakończenie tej godziny. Careless Whisper, George Michael i to już prawie 15. Za chwilę wiadomości.
Radio Plus Warszawa.
Reklama.
Ty też nie oprzesz się mega okazjom na Allegro Black Weeks. Promocje do minus 50%, a do tego bieżnie elektryczne w super cenach. Kupuj nawet o połowę taniej na Allegro Black Weeks. Jak tak, to Allegro.
Oho, szefie, nowe auto.
Używane w najmie.
I jak się sprawuje?
Lepiej niż fajnie. W cenie jest serwis, ubezpieczenie, a nawet auto zastępcze w razie awarii.
To większość wydatków ogarnięta. Nic tylko używać.
I wszyscy mogą z niego korzystać. Moi bliscy i pracownicy też.
Bo z używanym w najmie jest lepiej niż fajnie. Wybierz auto dla siebie w Volkswagen Financial Services Store. Odwiedź nas przy Łopuszańskiej 36 lub na store.vwfs.pl.
Czas na misję tanio i słodko.
Teraz w Carrefourze figurki czekoladowe i zestawy słodyczy wybranych marek w promocji 3+1 gratis. Miksuj dowolnie. Oferta ważna do 30 listopada. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Każda firma potrzebuje odpowiedniego wsparcia. Odkryj nową gamę aut dostawczych Opel, Combo, Vivaro oraz produkowany w Polsce Movano dostępne w wersji elektrycznej lub spalinowej z ubezpieczeniem za złotówkę. Sprawdź szczegóły u swojego dealera lub na opel.pl.
W Black Week zakupy robię w Lidlu. Już teraz. Termorobot MC Smart Black Edition. Najtaniej w historii Lidla. Z kuponem Lidl Plus aż 700 zł taniej. 1799 zł. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 2499 zł. Lidl.
O, cześć! Słyszałem, że otworzyłeś firmę. I jak?
No wiesz, te koszty, paliwo, ZUS.
Wysoki ZUS to nie mus.
Jak to?
Po prostu. Otworzyłem iKonto Biznes z kartą z plusem w Alior Banku i teraz odbieram 10% zwrotu za ZUS i paliwo.
Za paliwo też?
Tak, nawet 2000 zł w całym okresie promocji.
Ty masz głowę do biznesu, a i do rymów. Wysoki ZUS to nie mus.
Załóż iKonto Biznes z kartą z plusem w Alior Banku i odbieraj zwrot wydatków na ZUS i paliwo. Nawet do 2000 zł. Szczegółowe informacje o opłatach i prowizjach dla iKonta Biznes i karty debetowej Mastercard z plusem oraz warunki i regulamin dotyczący promocji Plusy karty z plusem edycja trzecia dostępne są na aliorbank.pl.
Po reklamie.
Radio Plus. Przeboje z nutą nostalgii. Krzysztof Krawczyk.
Co dał nam świat, niespodzianie zabrał los. Jak minął dzień.
Radio Plus Warszawa.
Radio Plus.
Na pokładzie egipskiego statku, który zatonął na Morzu Czerwonym, mogli być Polacy, podało MSZ. Premier powołał na stanowisko wojewody dolnośląskiego Annę Żabską. Dziś obchodzimy Światowy Dzień Pluszowego Misia. Jest 15. Marcin Bartnik. Akcja ratunkowa trwa. Na pokładzie mogli być Polacy. To najnowsze informacje w sprawie katastrofy na Morzu Czerwonym. U wybrzeża Egiptu, blisko kurortu Marsa Alam, zatonął statek z turystami. Na pokładzie było łącznie 45 osób, 14 członków załogi i 31 turystów. 28 osób uratowano. Przed siedzibą Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Warszawie.